Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Antoni Czapelejewicz, jestem powiatowym inspektorem sanitarnym w Sokółce. Dzisiaj mamy okazję wspólnie ze starostą sokólskim, panem Piotrem Leśką, organizować etap powiatowy Ogólnopolskiej Olimpiady poświęconej wiedzy na temat HIV/AIDS. Grupą, która uczestniczy w dzisiejszych zmaganiach, jest grupa młodzieży ze szkół ponadgimnazjalnych powiatu sokólskiego, która została wyłoniona w eliminacjach wewnątrz własnych placówek. Proszę Państwa, wyzwanie w postaci zachorowania na AIDS, które są skutkiem uprzednich zakażeń wirusem HIV, są nadal potężnym problemem epidemiologicznym w wymiarze świata, Europy, ale też i Polski. Jest to druga wielka epidemia, która towarzyszy nam od ponad ćwierć wieku, bo pierwszy przypadek kliniczny AIDS został zdefiniowany na początku lat 80. i zjawisko takie nadal występuje w populacji ludzi i nic nie wskazuje na to, żeby w najbliższych latach problem w sensie wymiaru epidemiologicznego zniknął. Celem naszej olimpiady, proszę Państwa, jest to, żeby wkomponować się w te ogólnopolskie trendy promocji naszych zachowań, których celem jest minimalizacja ryzyka zakażenia wirusem HIV. Tą grupą docelową, do której adresujemy ten program, jest młodzież, bo proszę Państwa, generalnie ludzie młodzi są w tych grupach ryzyka najbardziej wyeksponowani. W związku z tym każda wiedza, która będzie zmierzała do ugruntowania naszych zachowań w sensie praktycznym, będzie służyła temu, że tych przypadków zachorowań będzie coraz mniej. Żywię nadzieję, że dzisiejsza olimpiada przyczyni się chociaż w części do propagowania zdrowych zachowań wśród młodzieży i wyeliminowania do zera. W tym miejscu chciałem serdecznie podziękować młodzieży za chęć udziału w olimpiadzie. Myślę, że poświęcony czas na pogłębienie wiedzy z tytułu zagrożeń Wynikających z potencjalnego ryzyka zakażenia wirusem HIV przyczyni się do eliminacji naszych ryzykownych zachowań. Bardzo dziękuję za uwagę.